Dobry wieczór. Przed nami kolejny wieczór z Polsatem. Za chwilę film pełen emocji, a wcześniej kilka informacji. Zostańcie z nami.
Polsat. Koniec programu. Ról.
Reklama.
Kiedy wszystko wokół pędzi, ja wybieram chwilę dla siebie. Esencja Lumis koi i rozświetla moją skórę. Wystarczy kilka kropel, by poczuć spokój.
Zapowiedź. Mroczna ulica. Premierowo dziś o dwudziestej pierwszej. Za chwilę kontrola pasażerów.
Nowe mydło Lawendra, aksamitna piana i zapach relaksu.
Środa, dwadzieścia dwa piętnaście. Film sensacyjny pełen zwrotów akcji. Tylko w Polsacie. Polsat. Dziękujemy za oglądanie.
Polsat. Reklama. Ogłoszenie płatne. A już jutro o dwudziestej. Zapraszamy. Koniec audycji.
Telewizja Polsat. Reklama. Ogłoszenie płatne.
Już za chwilę. Polsat dwa tysiące jeden.
Polsat. Dziękujemy za wspólne oglądanie.
Polsat teraz reklama. Oglądają Państwo ogłoszenie płatne. W poniedziałek o dwudziestej dziesięć premiera filmu Miasto Wieczorem. Zapraszamy. Polsat. Do zobaczenia.
Reklama. Ogłoszenie płatne. Wkrótce w Polsacie. Nowy serial kryminalny. Niedziela, dwudziesta.
Polsat. Reklama, ogłoszenie nadawcy.
W poniedziałek o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć premiera serialu Szkoła Marzeń. Zapraszamy.
Polecamy. Dziś w Polsacie wydarzenia, interwencja, a o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć nowość Szkoła Marzeń. Reklama. Ogłoszenie płatne. Polecamy na Polsacie.
Polsat dwa tysiące pięć. Polecamy na Polsacie.
Polsat dwa tysiące pięć. Polsat. Reklama. A teraz Polsat prezentuje.
Już wkrótce nowy sezon twojego ulubionego serialu. Włącz emocje i przeżyj je razem z nami. Polsat. Emocje w każdym odcinku.
Polsat. Włącz emocje.
Polsat. Ident Graczyna. Reklama. Emocje pierwszej klasy za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie. Ogłoszenie nadawcy. Włącz emocje. Polsat. Dziękujemy za wspólne chwile.
Reklama. Ogłoszenie nadawcy.
Włącz emocje. Oglądaj ulubione programy w Polsat Box Go.
Oto zapowiedź. Nowy sezon. Twoje seriale. Twoje emocje. Tylko w Polsacie. Polsat. Włącz emocje.
Nadawca kanału informuje o zmianie parametrów technicznych odbioru. Szczegóły na polsat kropka p l. Włącz emocje tylko w Polsacie.